Witam bardzo pięknie na czytaniu weekendowym wszystkie zodiakalne wagi, skorpiony i strzelce. Kochani, zobaczymy sobie, co ten weekend może Wam tutaj wnieść, jakie emocje, jakie nastroje, co tu też ciekawego może się zadarzyć, moi drodzy. I zaczynamy od wagi. Druga karta, która jest tutaj dociągnięta dla każdego znaku, kochani, jest to karta dopowiadająca, dlaczego ta pierwsza, z jakiego powodu mogłaby się tutaj ta karta pierwsza objawić, tak? Tutaj są te jakby dopowiedzi. Moi drodzy, przechodzimy do wagi. Kochani, czyżby jakieś wagi szykowały się w podróż, dalszą podróż, wyjazd, planowały te wyjazdy, moi drodzy, czy też na coś na ten styl? Bo, moi drodzy, karta świat bardzo często pokazuje po prostu podróże, tak? To, że gdzieś szykujemy się do jakiegoś wyjazdu, być może właśnie w weekend, być może na weekend, bo są oczywiście tutaj jakby dwie opcje, że to może być weekendowy wyjazd, może to być też wyjazd półweekendowy, ale w weekend szykowany, szykujemy się do tego wyjazdu. To jest wersja numer 1, albo też tudzież, moi drodzy, karta typowo bramy, mówiąca też o tym, że być może co niektóre wagi będą zakańczać jakiś proces, jakiś etap życiowy w swoim życiu oczywiście, moi drodzy, jakieś pewne sprawy domykać, zamykać albo coś na ten styl, po to, aby otworzyć się na zupełnie nowe możliwości w swoim własnym, kochani, życiu. Więc albo te podróże, albo to. I czym to jest spowodowane? Moi drodzy, chęcią zawalczenia o coś, więc jeżeli przykładowo będziecie zamykać jakieś pewne drzwi po to, żeby otworzyć na coś nowego, to w was wzrośnie siła walki o coś, albo jakiś poziom zdenerwowania, który tutaj może zagościć w weekend, spowoduje, że wagi będą chciały dokonać właśnie zamknięcia drzwi na rzecz otworzenia się na coś zupełnie nowego. Coś was może na tyle mocno zdenerwować i zdeterminować, aby taki ruch wykonać. Co niektóre osoby, które właśnie wyjeżdżają, to, moi drodzy, to wszystko może być bardzo nerwowy klimat, to znaczy te wszystkie, nie wiem, pakowania, ustalania, wyjazdy, to, tamto, przemieszczania się mogą być w dosyć, bym powiedziała, takim poddenerwowaniu dosyć mocnym i nie będzie to zbyt przyjemna sytuacja, więc, moi drodzy, dopasujcie sobie tą sytuację pod siebie. Okej, wagi, no to ja Wam życzę oczywiście przecudownego i udanego ewentualnie wyjazdu, czy też przechodzenia w ten proces zamykania pewnych drzwi, bo się na coś wkurzycie. I przechodzimy do Skorpiona. No i teraz Skorpiony, zobaczmy, co też u Was w ten weekend. Kochani, jakieś znudzenie, moi drodzy, tutaj następuje. Może taka sytuacja być, że ktoś będzie Wam proponował coś, będzie Was zachęcał do czegoś, będzie chciał wzbudzić w Was jakieś pozytywne emocje, uśmiech, radość, entuzjazm, a Wy tak trochę nie do końca, moi drodzy, tutaj widzę po tej karcie, będziecie, że tak powiem, euforycznie na to wszystko, kochani, patrzeć. Coś wyda Wam się takie bez jaj, bez polotu, takie nudne, takie do niczego, moi drodzy. Ciężko mi powiedzieć, ale może to być spowodowane, kochani, również jakimś wyjazdem. Więc być może ktoś was do czegoś będzie przekonywał, namawiał, zachęcał, albo wy kogoś, a druga strona, że tak powiem, troszeczkę może kręcić na to nosem. Więc być może są takie skorpiony, które będą chciały właśnie uskutecznić jakąś wycieczkę, jakiś wyjazd, przykładowo weekendowy, nie wiem, majówka się zbliża, być może na majówkę czy na coś. I tutaj nie do końca, moi drodzy, spotka się to z entuzjazmem drugiej strony, albo też tudzież wasz wyjazd może okazać się nudnawy, taki bym powiedziała mało radosny w skutkach, bo być może do niego dojdzie, ale nie będzie on, że tak powiem, na tyle entuzjastyczny dla dwojga ze stron. A no i kochani, został strzelec. No i teraz strzelec, zobaczmy tego strzelca. <clears throat> Kochani, u was taki weekend, powiedziałabym, stricte komunikacyjny. Dobra, może zacznijmy od pierwszej karty. Kochani, mamy wiadomości, mamy jakieś informacje, mamy jakieś, powiedziałabym, uskutecznianie czegoś, to znaczy wdrażanie jakichś planów, jakichś zagadnień, jakichś dyskusji być może z jakąś osobą na jakiś temat, bo giermek monetowy to jest taka właśnie taka sytuacja, troszeczkę doinformowywujemy się w jakimś zakresie, mamy jakąś wiedzę w jakimś zakresie również, moi drodzy, i wdrażamy to, powiedzmy, w życie, wdrażamy w to w pewnego rodzaju plan. W tej talii, w porównaniu na przykład z inną, gdzie tutaj przykładowo my chcemy coś jakby poukładać, uskutecznić, rozważyć i tak dalej, tutaj być może w tej talii tego tak nie widać, że to jest jakby takie uskuteczniane czy wdrażane, ale bynajmniej dowiadujemy się o czymś, mamy jakąś wiedzę, chcemy ten temat być może z kimś, kochani, przedyskutować. Dlaczego przedyskutować? Bo mamy kartę szóstka, słuchajcie, szóstki monet, równowagi w dawaniu i braniu, więc tutaj jest jakby taka opcja, że być może zechcecie z jakąś osobą w ten weekend przedyskutować jakiś temat, jakieś informacje, jakąś wiedzę, którą tutaj, że tak powiem, wy posiadacie, czy też macie ją oboje, na temat właśnie jakiś tam, tak? Być może finansowy, być może planowy, być może na jakieś tematy dla was istotne, czy też, kochani, ważne. No bo tutaj zwyczajnie jest taka opcja, gdzie po prostu, no być może dochodzi do tej komunikacji. Co niektóre strzelce mogą zgłosić się do kogoś po pieniądze na jakiś tam cel, na dziecko, czy na jakieś inne rzeczy, które tutaj być może co niektóre strzelce sobie uskutecznią, będą mieć w głowie. Potrzebuję kasy, potrzebuję wsparcia, potrzebuję czegoś i być może, moi drodzy, zgłosicie się, załóżmy, do jakiejś osoby o taką pomoc, o takie wsparcie, o jakąś, powiedzmy tutaj, formę pomocy dla Was, moi drodzy. Ale w dużej mierze czuję tutaj komunikację na tle pewnych informacji, które trzeba rozważyć, moi drodzy, po to, żeby dojść do jakiegoś, powiedzmy, konsensusu, wspólnego mianownika, czy też co dla niektórych porozumienia. Pozdrawiam gorąco, kochani, buziaki.